Sześć błota stóp, sześć błota stóp, sześć błota stóp, sześć błota stóp i uderz bęben już, bo nadszedł mój czas. Wrzućcie mnie do wody na wieczną wachtę trza, tam gdzie sześć błota stóp, sześć błota stóp, dziewięć sążni wody i sześć błota stóp. Ściągnijcie flagę w dół, uszyjcie worek mi. Dwie kule przy nogach, ostatni ściek bez krwi. No i sześć błota stóp, sześć błota stóp, dziewięć sążni wody i sześć błota stóp. Na wachcie więcej już nie ujrzycie chyba mnie. Kończę ziemską podróż do Hajlo, dotrę wnet, tam gdzie sześć błota stóp, sześć błota stóp, dziewięć sążni wody i sześć błota stóp. A ląd daleko jest, przed wami setki mil. A mnie pozostało do lądu kilka chwil. No i sześć błota stóp, sześć błota stóp, dziewięć sążni wody i sześć błota stóp, sześć błota stóp, sześć błota stóp,
sześć błota stóp, sześć błota stóp.